Ucieszyłam się, kiedy zostałam zaproszona do powiedzenia paru słów z okazji Dnia Nauczyciela, bo chciałabym im powiedzieć w tym dniu, jak wiele im zawdzięczamy, jak im bardzo dziękujemy, a zwłaszcza tym wszystkim, którzy poparli w nas, młodych uczniach, jakieś takie niecodzienne zainteresowania. Ja jestem właśnie dlatego tak wdzięczna swoim polonistkom, bo nie jednej tylko, że umiały docenić we mnie szersze zainteresowanie, a nie tylko lekturą obowiązkową. Bardzo to we mnie popierały. I ja dzięki temu okres ze szkoły licealnej pamiętam jako najchłonniejszy w czytelnictwie, w moim życiu w ogóle. I tu nasuwa mi się taka raczej smutna refleksja, a mianowicie, że jest to zawód, który nigdy naprawdę nie jest doceniany przez swoich wychowanków wtedy, kiedy powinien być. Teraz myślę z sentymentem, wspominam z wielką serdecznością swoich nauczycieli od polskiego na przykład. Ale oni już o tym nie będą wiedzieli, bo tak się składa, że moja nauczycielka, pani Tuorowa, nie żyje. Już jej tego nigdy nie powiem, jak wiele dla mnie zrobiła i jak jestem jej za to wdzięczną. I to jest taki paradoks właśnie, że nigdy potem nie ma czasu na to wtedy, kiedy już dorastamy, jesteśmy dorośli ludzie, dorosłymi ludźmi, żeby powiedzieć tym nauczycielom, jak szalenie cenimy ich pracę. Nie ma na to czasu. Oni, jeżeli mamy nazwiska, jeżeli jakieś publiczne zawody wykonujemy, to oni mogą nas oglądać, cieszyć się, że jesteśmy ich wychowankami, ale w gruncie rzeczy już potem tego kontaktu nie ma.